Kudron. Rzetelny handel surowcami spożywczymi. W sercu Warszawy zapewniamy spokój, sprawując pieczę nad Twoim biznesem. Nasz klient to nasza odpowiedzialność. Organizujemy transport, rozwiązujemy problemy i zarządzamy finansami, zapewniając spersonalizowaną obsługę klienta. Każdy nasz trader to ekspert. Wykorzystujemy najnowsze narzędzia, nieprzerwaną komunikację i szeroki ogląd rynku. Osobiście odpowiadamy za każdą dostawę towaru, dopinając na ostatni guzik pełną dokumentację. Zapraszamy do współpracy. Pilnujemy Twojego biznesu, byś mógł skupić się na swym zdrowiu, rodzinie i pasjach. W dobie niestabilnych rynków możesz liczyć na stabilność Kudron Commodities. Dołącz do naszych mediów społecznościowych, publikujemy nowinki i ciekawostki branżowe.